Dobra, bierz to. Dobra. Fajny?
Na razie ładny. Zobaczymy, jak będzie pasowało.
To nie jest do tego auta. No. Tylko zderzak jest do tego auta. Ale zderzak ma pasować, zobaczyć, poczekaj. Od tego zaczniemy. Jedyny element, przy którym będziemy mieli najmniej pracy. Tak, bo to jest od tego, dobra. I wtedy, jak ja go tu przetnę, zostawię ten róg, to będę w stanie wysunąć go w tą stronę i wtedy go takiego drapieszcze zrobię. Dobra, to będzie ok. Nakładki boczne są z B M W E czterdzieści sześć. Wziąłem je z E czterdzieści sześć po to, żeby mu nadać trochę takiego, wiesz, stylu nowej epoki, ale zachować tego rekina, nie? No bo tak, nowa epoka V dziesięć. I to też trzeba coś do tego V dziesięć dorobić, żeby już z zewnątrz zaznaczyć, że żartów nie ma, nie?
Nie ma co prawda pewności, że ta V dziesięć odpali, ale przynajmniej fura będzie groźnie wyglądać. Nawet jeśli skończy z silnikiem jeden sześć w gazie.
No raczej średnio to pasuje, ale jak to mówią, najgorzej zacząć. Nie byłem w stanie znaleźć bodykitu, który podobałby mi się do tego samochodu. Dlatego muszę zrobić bodykit sam. Nie będzie to kupiony bodykit zakręcony na auto, polakierowany i po temacie. Tylko muszę najpierw stworzyć coś, z czego zrobię formy. Coś, co będzie wyglądało tak, jak widzę to we własnej głowie. Później dopiero, jak zrobię formy, to będę miał gotowy bodykit do B M W szóstki z tych lat. Ale będzie jazda bez trzymanki. Karykatura na razie się robi, wiesz? Dobra, jak go tu przetnę, to podniosę później do góry. Później natnę go pod kątem, pochylę go do błotnika jak do rekina. Później go wytnę tutaj. To przetnę tu, przeniosę tu i w tym miejscu go otworzę na wlot. I powinno to być tak, jak chcemy. Myślę, że coś z tego będzie. Dobra. Tu jest przetłoczenie. To przetłoczenie byśmy mogli zostawić. To pójdzie tu. Czyli muszę go uciąć tu. Jak widzicie, nie jest to takie proste. Natomiast po tym cięciu ustawię już bodykit tak jak trzeba i te puste przestrzenie muszę uzupełniać płytą z takiego samego materiału. To wszystko później skleić do kupy, wziąć to, wyrównać i dopiero polakierować podkładem, wyszlifować i zrobić z tego formy. Element z formy powinien idealnie pasować na błotniki.
Oczywiście najłatwiej dla mnie byłoby kupić bodykit, przykleić go, polakierować i z głowy. Natomiast nie znalazłem takiego, który by mi się podobał. Dlatego te półprodukty i stworzę bodykit własny. Oczywiście pewnie takie auta znajdziecie, które będą podobne do tego, co stworzę, ale ten będzie zrobiony przeze mnie i będzie indywidualny mój.
Dlatego Grzesiek nie kupował zestawu z wysokiej półki, a lekko badziewny komplet za dwa tysiaki. Skoro i tak ma być tylko formą do nowych poszerzeń, nie było sensu przepłacać.